Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Dzisiaj po niezapowiedzianej niestety tygodniowej przerwie, którą musiałem sobie wykorzystać na sprawy zdrowotne, wracam już do normalnej ramówki, także dzisiaj klasyk klasyków, o którym <laughs> dużo chyba nie trzeba mówić, dużo go przedstawiać. Jest to oczywiście The Elder Scrolls Skyrim. Gra stara jak świat, można powiedzieć, znana każdemu, myślę. Z ciekawostek, których możecie nie wiedzieć, jest to pierwsza gra Bethesdy na silniku Creative Creation Engine. Jest to ten sam silnik, na którym powstał też Fallout cztery oraz Fallout siedemdziesiąt sześć później. Wcześniej do tych poprzednich części, czyli tam do Morrowinda, do Obliviona, był to Gamebryo Engine. Widać, widać różnica jednak się faktycznie pojawiła. Jeszcze Fallout trzy był na tym starym silniku robiony. Także silnik naprawdę z bardzo dużym potencjałem, jeżeli chodzi o rozgrywkę i rozbudowanie. Natomiast wszyscy dobrze znamy, ja już też nie będę tego yy, milion razy <laughs> wspominał, po raz kolejny po prostu kogoś kopiował, że glitche i błędy to jest po prostu to, z czego Bethesda zawsze słynie. I tutaj też się mi nie udało, też wiele razy postacie się zacinały, zaczynały chodzić w kółko, dialogi się nie włączały, na przykład czasami przeciwnicy potrafili się po prostu zaciąć lub na przykład niektórzy przeciwnicy po zgonie po prostu zamiast upaść, to wstawali w pozycji T i mrugali oczami dalej w dalszym ciągu. Także tutaj jest tego po prostu od zatrzęsienia, już nie wspominając o samym y, memicznym wstępie z wozem konnym, bo tutaj też się cuda po prostu dzieją. Natomiast udało mi się go wyjątkowo uniknąć w mojej rozgrywce. Jeżeli chodzi o to, z czym to się je, no to oczywiście yy, Skyrim zostaje zaatakowane przez smoki. Żeby tutaj nie mówić dużo spoilerów. Yy, dzieje się oczywiście wojna domowa w tle, która, na którą też możemy wpłynąć.
Co ciekawe, bardzo dużo wnoszą też dodatki. Są to trzy główne dodatki. Jest to Dragonborn, gdzie trafiamy na wyspę Solstheim, gdzie walczymy z kultystami. Jest to Hearthfire, czyli po prostu zabawa w budowanie sobie domu, adoptowanie dzieci, taki bardziej troszeczkę tryb relaksacyjny, jakbyśmy sobie chcieli ładny dom zbudować i go sobie urządzić. No i Dawnguard, czyli walka z wampirami. Także co do samej rozgrywki, no to też to oczywiście temat rzeka, natomiast questy wyglądają bardzo fajnie, są zróżnicowane. Tutaj tak naprawdę tej gry, tej gry nie da się przejść drugi raz tak samo, bo zawsze gdzieś po drodze trafisz na jakiegoś N P C-a, na jakiegoś side questa, którego wcześniej nie znałeś. Więc mimo to, że można ją przechodzić tam po raz pierwszy, trzeci, dziesiąty, to ona zawsze zachowuje swoją świeżość. Ja też przyznam, że troszeczkę się aż zdziwiłem, że to już jest koniec, ponieważ nie miałem kilku questów, które mi się innym razem pokazały, wydawały mi się dość ważne. Się okazało, że zupełnie po prostu gdzieś mi się straciły. Mówię, tak jak mówię, to nie może być koniec, bo jeszcze nie było tego, tego i tego. A to się okazało, że to po prostu było gdzieś opcjonalne, się tam po drodze zagubiło. W każdym razie yy, gra oprócz tego od, yy, stawia na bardzo fajną taką radosną eksplorację, troszeczkę jak ze starych D and D. Jest pełno lochów do zwiedzania, pełno jaskiń, w których możemy sobie wejść, one są oczywiście wtedy liniowe. Mamy trochę pułapek, trochę wrogów. Oczywiście otwieramy skrzynki, zbieramy sobie przedmioty. No i oczywiście, wiadomo, questy fabularne, podróż z miasta do miasta. Jeżeli chodzi o oprawę audiowizualną, to oczywiście muzyka i udźwiękowienie całkiem przyjemne. Oprócz może niektórych dziwnych, powtarzających się dialogów lub mojego ulubionego okrzyku podczas zgonu, to było to no. To jest mój ulubiony dźwięk, jak ktoś umiera. A tak poza tym, no to graficznie też całkiem przyjemnie, całkiem daje radę ten, można powiedzieć, odnowiony, bo to już było dziesięć lat temu silnik, więc graficznie było całkiem spoko. Ja grałem wersję y, tą specjalną, ona jest trosze, troszeczkę mam podbite te tekstury jeszcze.
Także w dalszym ciągu wygląda to całkiem ładnie, mimo tego, że ma już swoje lata i faktycznie na każdym sprzęcie już teraz prawdopodobnie powinno pójść. Nawet właśnie jest aż za dobry współczesny sprzęt, właśnie dlatego są te wszystkie błędy, ponieważ jest to, jedną z przyczyn jest właśnie za duża liczba klatek i po prostu każdy sobie z tym nie radzi, więc trzeba zjechać sztucznie czasami poniżej sześćdziesięciu, żeby niektóre y, przerywniki się nie zepsuły. Także ja wam mogę tylko polecić, bo to jest po prostu klasyka, kawał w wspaniałej produkcji. Także ja wam dziękuję za uwagę. Możecie dzielić w komentarzach ulubionymi do, questami, ulubionymi dodatkami. Oczywiście jeszcze kolejny temat rzeka to są mody, które odświeżają tą rozgrywkę, która nigdy nie jest taka sama, bo wystarczy zainstalować sobie innego moda do NATO, innego moda na zbroję, innego na przykład na jakiś quest czy postać poboczną i już macie całkowicie odmienioną, odrestaurowaną grę, więc tutaj po prostu można powiedzieć, zabawa jest nieskończona. Także ja wam polecam <laughs> i dziękuję za uwagę. Komentarze są oczywiście wasze i do zobaczenia. Cześć!